Dzisiaj na ratunek przechodzimy karcie Ronaldinho 98. I teraz tutaj na skrzydełko do Viniciusa Juniora. Let's go, let's go, Vini, zatrzymaj się z tą piłką, może coś jeszcze zrobisz? Tylko nie strać, tylko nie strać, tylko nie strać. Messi, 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 no pan, no nie! No i niestety, no już będzie koniec tego spotkania, chociaż był spalony. Jeszcze możemy coś zrobić, podajmy na szybko do Viniego. Ostatnia akcja, dlaczego skończył? Dlaczego skończył? Żegnamy się niestety z Ronaldinho, nie wierzę, nie. No kurczę, tak ładnie już robiliśmy tutaj te akcje, tworzyliśmy. Ech. No dużo nie pograłem tym Ronaldinho. 5 spotkań, 6 bramek, 2 asysty. No najpiękniejsza karta Ronaldinho, jaką udało mi się trafić. Niestety, przepalamy. Ronaldinho 9-8 żegna się z naszym klubem, przepalamy na paczkę 85 plus razy 10. Poszło. Poszło, niestety. No i paczka z kartą Road to the Knockouts, Rush Totalny lub Pionier. Dodany został Pionier, taka wersja. Let's go, zobaczmy. Mamy Pioniera i kto to będzie? Środkowy obrońca z Włoch Serie A. Uuu, nie wiem, za chwilę się przekonamy. Inter i Bastoni 88, dobra, ej! To jest, myślę, naprawdę świetny traf, kurde. 88 obrony, 80 tempa. Jest to naprawdę mega traf za... Okej, myślałem, że jest więcej warty, no ale i tak, 200 tysięcy ponad, no to wlatuje sobie na FUT Champions, oczywiście do głównego składu, tylko jak ja go wpasuję, jak ja nie mam chyba nikogo z Serie A. Trafiłem ostatnio tą kartę z tego nowego eventu. Musiałem sobie sprawdzić, jak ten event się nazywa, Globetrotterzy. Niestety nie mam reakcji, bo trafiłem go spontanicznie na webapie. Jest to Odegaard, 90 oceny ogólnej, ma ten sam playstyle co Guti do podań prostopadłych. Kiedy go trafiłem, kosztował ponad 700 tysięcy. Teraz kosztuje pół miliona. Pół miliona ponad jeszcze stoi Odegaard. Naprawdę fajna karta. A teraz wspomniany player pick z kartą Path to Glory, Team of the Tournament i bohater Greatest of the Game. Pierwsza drużyna ATZSWH, to nie wiem, co to jest, ale chyba Copa America, mogę się mylić, no ale nieważne, 94 plus. Otwieramy tego player picka i Havertz 97. No myślę, że to jest całkiem dobra karta na tym etapie gry. Zaraz zobaczymy, no nie zastanawiamy się, bierzemy pana Havertza i pan Havertz kosztuje ponad bańkę!
Ale ekstra, proszę państwa, nie spodziewałem się takiej ceny. Myślałem, że może z 300 tysięcy jakoś będzie plus minus kosztował, ale to jest traf naprawdę z górnej półki na tym etapie jeszcze. Ekstra. Gianfranco Zola podchodzi jako pierwszy do rzutu karnego. Petr Czech na bramce. Co się tutaj wydarzy? Prawy dolny. Okej, mamy pierwszy rzut karny strzelony. Teraz Thierry Henry. Jaszyn, czy on to wybroni? Proszę państwa. Lewy górny. Kurde, prawy górny. Teraz Yaya Toure kontra Petr Czech. W środek. Strzelę w środek. Dobrze, dobra decyzja. Xavi. Lewo, góra, prawo, kurde no. W te samo miejsce cały czas rywal strzela. Openda. On nie może nas zawieść. Lewy dół, bardzo dobrze. Majri kontra Jaszyn. Lewy, kurde, za późno się rzuciłem. Vinicius Junior, prawy górny i mamy to. I Sawa. Od niej jakbym obronił karnego, to byłoby coś pięknego, ale niestety nie obronię. Kyle Walker, prawy dół. Dobrze, jak to teraz obronię, to będzie historyczny moment. Olise kontra Jaszyn, proszę państwa. Prawy górny i wygrywamy! Niestety nie, kurde. <laughs> Vidic, środek. Jest! Jaszyn, jeszcze udało się to wybronić. Ja już tu bez emocji siedzę, bo już mówię, że koniec. Prawy dół! Dobra, dobra, mamy to, już myślałem, że to wybroni, ale mamy to, proszę państwa, co tutaj się wyprawia? Czy Jaszyn to wybroni? Zostaje w środku, zostaje w środku. To jest moja decyzja, niestety zła. I teraz Valverde. Nie strzelam w środek, pierdzielę to. Lewy dół. Niestety, zostaje w środku. Virgil van Dijk kontra Jaszyn. <laughs> Nie, to jest nieprawdopodobne, co tutaj się teraz wyprawia. Theo Hernandez, dół prawy. Pięknie. Ja pierdzielę, co za emocje, co za karne. Teraz Mukiele kontra Jaszyn, prawy, górny. Jest, takie zrobimy to, 14 zwycięstw. Co za emocje, ten mecz to po prostu przejdzie do historii, co tutaj się działo. O Boże, zrobiliśmy to, proszę państwa. I jeszcze jeden player pick 85+, zobaczmy. No proszę, coś, dobra, o jej, ikona! 92 Rivaldo, do tego to się nie spodziewałem kompletnie. Ojej, dobra, mamy to, proszę państwa. Pierwsza ikona Future Stars trafiona. Fajnie, że tych meczów się rozgrywać nie dało, bo zrobiłem przez to cały content, który był dostępny w grze i trafiam Rivaldo. Ciekawe, ile on kosztuje, no nie ma co tutaj się zastanawiać w ogóle. Bierzemy go i jest warty, no prawie bańkę, 900 tysięcy z hakiem, nie no, o kurde, dobra, jakie on ma w ogóle gwiazdki? 4 na 4, no statystyki ma dobre, <laughs> bardzo dobre. Strzały finezyjne, Playstyle Plus do power shotów, większa szybkość, celność oraz rotacja ze stałych fragmentów gry. Ma ten dribbling z R1. Drugi Playstyle Plus jest do podań i strzałów, gdzie wykonuje jakieś popisowe animacje. Dobra, mniejsza szansa na błąd podczas przyjęcia piłki, strzały akrobatyczne, nie no, naprawdę coś pięknego. Tego to się w ogóle nie spodziewałem, że tutaj takiego Rivaldo trafię. Przechodzimy, lewa obrona. Ja, tragedia. Skip znowu.
No to jak skip to dwójeczka.
Non-Rardinie.
No to prawie jak Ronaldinho, coraz bliżej.
<laughs> No, skip niestety.
No to jak skip to piąteczka i lecimy dalej.
Vogt, 69 tempa.
Bestia.
Myślę, że udźwignie tutaj.
To jest to doświadczenie, którego Timber u swojego boku potrzebuje.
Bramkarz teraz Van Nistelrooy i Van der Sar. Urodzinowy.
Ciekawie, że są dwie wersje piłkarzy z pola na bramce, jakby nie patrzeć.
No właśnie, dziwne to jest. Kim Min-jae 87.
Też dobra karta.
Za tego pana Vogta sobie wejdzie tutaj na pewno. Chociaż nie wiem, no myślę, że ten Vogt lepszy by był, no nie wiem.
Vogt. <laughs> Gdy to jest złota karta, co nie?
Non-rare.
A, non, no to myślę, że na spokojnie by zatrzymywał Nazario przeciwników.
Teraz paczka 5 razy 84 plus. Może tutaj kryje się karta Team of the Year. Co to jest? Ikona! Portugalia, SO, Ruben Dias i będzie chyba ikona w środku. Co wy gadacie? Ikona Toty! Gianfranco Zola! Jest! Mamy to, proszę państwa! Gianfranco Zola, trafiliśmy kartę Team of the Year. Jest to ikona Toty, Gianfranco Zola. Co tu się dzieje? Powiedzmy, mała legenda mojego kanału, mojego klubu. Na starym kanale to była naprawdę, grałem bardzo długo tą kartą. Mamy pięknie, kurczę, Gianfranco Zola. I jeszcze jest inform w środku. No cudowna paczka, 4 walkouty, no inform, dobra, powiedzmy, że to jest nie walkout, 3 walkouty, nieważne. Gianfranco Zola, 700 tysięcy, on, nie no, widziałem, on ma te playstyle z fineską, tak jest, ma fineski oraz ogromna szybkość, celność, rotacja podczas stałych fragmentów gry, ma dribbling z R1, nie no, świetna karta. I jakie ma on gwiazdki? 4 na 4, także bardzo dobrze, taki minimum, które musi posiadać karta ofensywna, no nie no, pięknie mamy kartę Team of the Year. Udało mi się trafić Toty Theo Hernandeza. Postanowiłem wczoraj zacząć FUT Champions i między meczami otwierałem paczki i dostałem jedną paczkę za zadanie. Niestety reakcji na żywo nie było, no bo nie spodziewałem się, że coś takiego wleci, ale no zobaczcie sami.
Także w porządku, no udało się trafić piękną kartę. Przedostatnia paczka w tym odcinku, znowu niebiesko, no dalibyście coś różowego. Oj, lewy skrzydłowy Ronaldinho, jest! <laughs> Tak jest, Ronaldinho 98 i Bentaleb, ja pierdzielę, nie? No nie wierzę, że to może się stać. Co tu się teraz stało, nie? Jest, kurde, jest Ronaldinho! Kosztuje, kurde, serio? Myślałem, że kosztuje więcej, no ale no... Trafiliśmy Ronaldinho, trafiliśmy po raz pierwszy, no lepiej późno niż wcale. Jest Ronaldinho, proszę państwa, zawitał do nas.